Jak co roku przed sezonem przyjrzymy się liście zawodników, których nie zobaczymy już więcej na skoczni, ponieważ zakończyli kariery. Tegoroczna lista jest dość długa i znajduje się na niej naprawdę dużo mocnych nazwisk, od których sobie zaczniemy. Na początek dobrze znany i lubiany Markus Eisenbichler. Reprezentant Niemiec zakończył karierę w wieku trzydziestu trzech lat. Myślę, że jest to najbardziej utytułowany skoczek na naszej dzisiejszej liście, no a do jego największych trofeów należą przede wszystkim złoty medal Mistrzostw Świata z Seefeld, konkretnie z Innsbrucka, bo z dużej skoczni z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ma on też na swoim koncie brązowy medal z Lahti z roku dwa tysiące siedemnastego. Jest on również brązowym medalistą Mistrzostw Świata w lotach z Planicy z dwa tysiące dwudziestego roku. Był raz na podium klasyfikacji łącznej Pucharu Świata, zajął drugie miejsce w sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden. Dwukrotnie również na podium Pucharu Świata w lotach, gdzie zajmował drugie i trzecie miejsce, był też drugi w turnieju czterech skoczni. No i ma mnóstwo medali drużynowych w imprezach najwyższej rangi. W sumie, co ciekawe, złotych medali Mistrzostw Świata ma na swoim koncie, łącznie z tym indywidualnym, aż sześć, więc jest to zdecydowanie multimedalista Mistrzostw Świata, a zwłaszcza te złote krążki w swojej karierze kolekcjonował. Jeżeli chodzi o pojedyncze zwycięstwa w zawodach Pucharu Świata, to miał ich wyjątkowo mało, bo tylko trzy, a biorąc pod uwagę, że stawał na podium aż dwadzieścia osiem razy, no to to, że miał tylko trzy zwycięstwa, to jest dość ciekawy i zaskakujący fakt. No najlepszym sezonem w jego karierze był bez wątpienia sezon dwa tysiące dwudziesty dwadzieścia jeden jako całokształt, bo zakończył ten sezon na drugim miejscu w Pucharze Świata, no ale dwa sezony wcześniej zdobył, zdobył to złoto na mistrzostwach i myślę, że to był jego największy taki pojedynczy sukces w całej karierze. Przechodzimy do kolejnego zawodnika, który również jest bardzo utytułowany, tym razem reprezentant Austrii Michael Hayböck, który zakończył karierę w wieku trzydziestu czterech lat. Również multimedalista Igrzysk Olimpijskich, Mistrzostw Świata, Mistrzostw Świata w lotach, natomiast w tym wypadku mamy do czynienia z samymi medalami drużynowymi. No i co ciekawe, nie ma tutaj ani jednego meta- medalu złotego, są same medale srebrne i brązowe. Dwukrotnie na podium w turnieju czterech skoczni Hayböck był sklasyfikowany na miejscu drugim w dwa tysiące piętnastym roku i rok później na miejscu trzecim. I to są jego jedyne tak naprawdę trofea indywidualne, więc żadnego nigdy nie wywalczył jako miejsce pierwsze, stał jedynie na podium. Nie jest to zbyt bogaty dorobek, mimo że przez wiele, wiele lat był synonimem solidności, no i kojarzymy go dzisiaj jako naprawdę dobrego zawodnika. Jeśli chodzi o dorobek zwycięstw, miejsc na podium, to pięć zwycięstw w karierze odniósł Michael Hayböck, czyli więcej niż Markus Eisenbichler, który w sumie ma dużo większy dorobek, jeśli chodzi o trofea. No i również na podium stał, na podium stał mniej razy od Eisenbichlera, bo widzę, że dwadzieścia sześć. No ale tutaj mamy bardzo podobny wynik w zasadzie.
Jeśli chodzi o najlepsze sezony w karierze Hayböcka, no to z pewnością były to sezony czternaście piętnaście i piętnaście szesnaście. Później przez wiele lat ta forma była dość stabilna, była na wysokim poziomie, ale już nie tak spektakularna jak wtedy. No i bardzo dobry, trzeba przyznać, ostatni sezon w karierze tego zawodnika, sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, trzykrotnie na podium. Drugie miejsce zajął w Titisee Neustadt, trzeci był w Garmisch-Partenkirchen i również trzeci na Mamucie w Oberstdorfie, więc pożegnanie z karierą w naprawdę fajnym stylu, ale jeżeli mielibyśmy wskazać jedno takie najważniejsze trofeum zdobyte przez Hayböcka, no to musiałoby to być to drugie miejsce w turnieju czterech skoczni w dwa tysiące piętnastym roku, więc nie jest to jakiś spektakularny sukces. Kolejne wielkie nazwisko, które żegna się, pożegnało się już ze skokami, to Norweg Robert Johansson, który pożegnał się z karierą w wieku trzydziestu pięciu lat. Jeśli chodzi o jego najważniejsze trofea, no to zdecydowanie dwa brązowe medale Igrzysk Olimpijskich z Pjongczangu z dwa tysiące osiemnastego roku. Jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata, zdobył srebrny medal w Oberstdorfie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Był również drugi w Pucharze Świata w lotach w roku dwa tysiące osiemnastym, dwukrotnie na podium turnieju Raw Air, drugi w osiemnastym i trzeci w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Miał też oczywiście medale zarówno Igrzysk, Mistrzostw Świata i Mistrzostw Świata w lotach w drużynie. Warto zwrócić uwagę, że był to wybitny lotnik, postrzegany w ten sposób właśnie przez kibiców na całym świecie, że to był jeden z takich najbardziej typowych lotników, a mimo wszystko nie zdobył w swojej karierze żadnego medalu Mistrzostw Świata w lotach i nigdy nie zdobył małej kryształowej kuli za Puchar Świata w lotach, więc dość ciekawa sytuacja. Jeśli chodzi o zwycięstwa, miejsca na podium, no to Johansson wygrał w swojej karierze trzy konkursy i szesnaście razy stawał na podium, ale niestety w swoim ostatnim sezonie, no tego, tego ostatniego sezonu raczej nie będzie jakoś dobrze wspominał. W zasadzie trzeba powiedzieć, że pożegnał się z karierą w praktycznie w najgorszym możliwym stylu, bo pożegnał się tą całą aferą z Trondheim, którą wszyscy doskonale kojarzą. Nie został co prawda zdyskwalifikowany na dużej skoczni, ale został później zawieszony przez F I S, bo był tam podejrzany o manipulację przy strojach, więc no, ten konkurs w Trondheim, który przeszedł do historii jako bardzo niechlubny, niechlubny moment w skokach narciarskich, to był jednocześnie jego ostatni konkurs w karierze, gdzie, jeśli dobrze pamiętam, chyba zajął miejsce dziewiętnaste. No a jeśli chodzi o całokształt jego ostatniego sezonu, no to startował tak naprawdę tylko na początku, yy, przed turniejem czterech skoczni Przestał startować w Pucharze Świata ze względu na zbyt słabą formę i powrócił właśnie w okolicach Mistrzostw Świata. Tylko trzykrotnie zdobył punkty w tym sezonie, najlepszy wynik w Kuusamo, gdzie zajął miejsce dwunaste, no ale to było podczas loterii wietrznej, więc też nie był to jakiś wymierny wynik. No, skoczek bardzo lubiany przez kibiców, oczywiście no pomijam tą aferę z Trondheim, no bo tutaj różnie można na niego patrzeć prze-, przez pryzmat tej afery. Natomiast no niestety to zakończenie kariery zdecydowanie nie było udane i nie będzie dobrze wspominane pewnie przez samego Johanssona i przez kibiców. Przechodzimy dalej. Następny utytułowany i w sumie już ostatni tak bardzo utytułowany skoczek, który zakończył karierę po zeszłym sezonie, jest to reprezentant Niemiec Stefan Leyhe, który zakończył karierę w wieku trzydziestu trzech lat. Tak naprawdę ma tylko jedno trofeum indywidualne najwyższej rangi i było to trzecie miejsce w turnieju czterech skoczni w sezonie osiemnaście dziewiętnaście. No ale Leyhe zdobywał też liczne medale olimpijskie, Mistrzostw Świata, Mistrzostw Świata w lotach, wszystkie oczywiście w drużynie. Jeśli chodzi o zwycięstwa, miejsca na podium, no to odniósł w swojej karierze tylko jedno zwycięstwo w sezonie dziewiętnaście dwadzieścia, miało to miejsce w Willingen przed własną publicznością. Sześciokrotnie stawał na podium, no a w jego ostatnim sezonie prezentował się, powiedzmy, przeciętnie, skakał przez większość Pucharu Świata, dość regularnie punktował, no a w swoim ostatnim występie w Lahti zajął miejsce dwudzieste piąte. No i jeśli chodzi o naprawdę utytułowanych zawodników, to by było na tyle, no ale mamy jeszcze parę nazwisk też dobrze kojarzonych przez kibiców skoków i o nich wspomnimy. Pierwszym takim nazwiskiem jest Casey Larson, reprezentant Stanów Zjednoczonych. W bardzo młodym wieku postanowił zakończyć karierę, bo w wieku zaledwie dwudziestu sześciu lat. No i co możemy o nim powiedzieć? Od dawna w Pucharze Świata, wszyscy go z pewnością dobrze kojarzą. Rekord życiowy dwieście, dwieście szesnaście i pół metra z Vikersund z dwa tysiące siedemnastego roku, więc rekord pobity dawno temu. No a jeśli chodzi o Puchar Świata, no tak jak mówię, startuje w nim od sezonu szesnaście siedemnaście i startował w każdym jednym sezonie wielokrotnie, zazwyczaj nie przechodząc kwalifikacji. Zaledwie dwa razy udało mu się wejść do drugiej serii zawodów. Po raz pierwszy w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym jeden, gdzie zajął dwudzieste ósme miejsce w Kuusamo. No i w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim, gdzie zajął osiemnaste miejsce w Rasnovie. No i trzeba to też odnotować jako jego największy sukces w karierze, czyli właśnie to osiemnaste najlepsze w karierze miejsce w zawodach Pucharu Świata. Kolejnym skoczkiem, którego nie zobaczymy już nigdy w zawodach, jest reprezentant Włoch Andrea Campregher, który w jeszcze znacznie wcześniejszym wieku, w wieku dwudziestu trzech lat, postanowił zakończyć karierę. I jest to dość smutna historia, bo Campregher był przeze mnie i też przez wielu kibiców postrzegany jako dość spory talent w ostatnich latach. Jego rekord życiowy to sto dziewięćdziesiąt cztery metry z Oberstdorfu z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
No i mówiąc o nim jako o talencie, trzeba wspomnieć, że już w swoim, podczas swojego debiutanckiego weekendu w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym zdobył punkty, zajął miejsce dwudzieste ósme w Kuusamo, co było dość sporym zaskoczeniem, było to niespodziewane. No ale niestety ta kariera nie potoczyła się dobrze, bo były to jednocześnie jego jedyne punkty w karierze. Przeskakał wtedy cały sezon, kolejny miał już znacznie gorszy, no a karierę postanowił zakończyć ze względu na problemy finansowe. Nie mógł znaleźć sponsora i nie był w stanie tak naprawdę kontynuować treningów i uprawiania tak kosztownej dyscypliny, jaką są skoki narciarskie. No i po prostu się poddał, ale też trudno się temu tak naprawdę dziwić. Przechodzimy dalej i mamy reprezentanta Norwegii, Sondre Ringena, który zakończył karierę w wieku dwudziestu ośmiu lat. Jedyne trofea tego zawodnika to trzecie miejsce w klasyfikacji Pucharu Kontynentalnego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i trzecie miejsce w letnim Pucharze Kontynentalnym w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Mało tak naprawdę startował w Pucharze Świata, choć miał jakieś tam swoje przebłyski. Zadebiutował w sezonie siedemnaście osiemnaście, zajął wtedy między innymi dwudzieste drugie miejsce w Lillehammer, to były jego pierwsze punkty. W s-, ostatni sezon startów w Pucharze Świata dla niego to był sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, wtedy kilkukrotnie punktował. Najlepszy występ zanotował w Oslo, gdzie zajął osiemnaste miejsce. No i niestety w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym doznał bardzo poważnego upadku w Engelbergu i po tym upadku tak naprawdę do dzisiaj nie doszedł do siebie. Długo planował powrót do skoków, natomiast w którymś momencie, mianowicie w marcu tego roku, uznał, że nie ma już sensu walczyć o powrót, po prostu jest w zbyt złym stanie i fizycznie, i psychicznie, i do skoków narciarskich już nigdy nie powróci. I ostatni skoczek, któremu jeszcze się tak bardziej przyjrzymy w dzisiejszym filmie, to jest Ulrich Wohlgenannt, reprezentant Austrii, który zakończył karierę w wieku lat trzydziestu. Jeśli chodzi o jego trofea, no to był drugi i trzeci w Pucharze Kontynentalnym w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim. W sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, czyli w swoim ostatnim pożegnalnym sezonie, zajął drugie miejsce w klasyfikacji łącznej FIS Cupu. Można też odnotować, że zajął drugie miejsce, zdobył srebrny medal na Olimpijskim Festiwalu Młodzieży Europy w Libercu w roku dwa tysiące jedenastym, więc dawno temu. Jeśli chodzi o jego występy w Pucharze Świata, no to miał swoje przebłyski, choć startował dość rzadko. Pierwsze starty w sezonie dwa tysiące czternastym piętnastym, kilkukrotnie wtedy punktował na norweskich skoczniach w Vikersund i Trondheim. W kolejnych latach miał też takie właśnie momenty, w których wracał do Pucharu Świata, zdobywał jakieś punkty. Zdecydowanie najlepszy sezon w jego karierze to sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Dość sensacyjnie zaliczył fenomenalny weekend w Lahti, gdzie zajął szóste i czwarte miejsce. Był bardzo blisko, żeby stanąć na podium zawodów najwyższej rangi, zawodów Pucharu Świata, no bo w sumie na podium zawodów najwyższej rangi nawet stał. Miało to miejsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku podczas letniego Grand Prix w Rasnowie, gdzie zajął drugie miejsce. No i to jest tak naprawdę jego największe osiągnięcie w karierze. Poza wymienionymi zawodnikami, których większość z Was z pewnością bardzo dobrze kojarzy, warto też wymienić pozostałych, ale którzy zakończyli kariery po tym sezonie, ale przy nich nie będę się już na dłużej zatrzymywał, no bo nie są to już aż tak znane nazwiska. Natomiast na skoczniach świata nie zobaczymy już nigdy Andre Füseneggera z Austrii, Dawida Hagena również z Austrii. Karierę zakończył też Simon Steinbeiser z Niemiec, Camilo Hauke, który reprezentował w swojej karierze zarówno Niemcy, jak i Czechy. Lynn Niederberger ze Szwajcarii również zakończył karierę, Tymoteusz Cienciała z Polski. No i tutaj może warto na moment się zatrzymać, bo pewnie większość z Was też go kojarzy. No to jest skoczek, który w wieku siedmiu, ośmiu, dziewięciu lat, jeszcze jako dziecko, prezentował się świetnie i w swoich kategoriach wiekowych tak naprawdę dominował i nie dawał szans rywalom, żeby się do niego zbliżyć. Był to niewątpliwie ogromny talent. Natomiast niestety, gdy wszedł w wiek nastoletni, to tak dobrze już to nie wyglądało. Ostatnie lata w jego wykonaniu były wręcz dość słabe. No i postanowił nie męczyć się dalej i zakończył karierę. Szkoda, bo niewątpliwie był to ogromny talent. Karierę zakończyli też Słoweńcy Marcel Strižnar, Jan Bombek i Mark Hafnar. Poza nimi mamy paru Japończyków: Tomoki Kamoda, Ryuki Kusaka i Taro Yamakawa. No tutaj pewnie <laughs> mało kto ich kojarzy, bo to są bardzo takie drugoplanowe postacie. Mamy też Yanga Seungchana z Korei Południowej, no i Muhammeda Irfana Chintimara z Turcji, który już nie skakał od dłuższego czasu, ale dopiero teraz oficjalnie postanowił poinformować o zakończeniu kariery. Więc jak widzicie, lista dość długa, mieliśmy też całkiem sporo utytułowanych i dobrze znanych kibicom nazwisk. Na sam koniec jeszcze taka mała ciekawostka, że poza tym gronem zawodników, którzy zakończyli kariery, mamy też jeden powrót po dłuższej przerwie, powrót po kilkuletnim zawieszeniu kariery. Mianowicie Mackenzie Boyd-Clowes niespodziewanie postanowił powrócić po, sam nie wiem teraz, dwóch albo nawet trzech latach nieobecności w skokach narciarskich. I ten powrót całkiem nieźle mu wyszedł, bo startował w letnim Grand Prix, zdobył nawet punkty. Zaraz mogę jeszcze sprawdzić na szybko, ile tych punktów zdobył i które miejsce zajął w klasyfikacji generalnej letniego Grand Prix. Ale trzeba przyznać, że był to całkiem udany powrót, zwłaszcza jak na trzydziestoczteroletniego zawodnika, który miał tak długą przerwę. pięćdziesiąte piąte miejsce w klasyfikacji generalnej i dorobek trzydziestu trzech punktów. No wyprzedził między innymi Pawła Wąska, który miał tych punktów trzydzieści. No bardzo słabe lato w wykonaniu Pawła Wąska.
No ale to też właśnie warto odnotować, że po, po długiej przerwie reprezentant Kanady <laughs> był w stanie go tutaj wyprzedzić, więc myślę, że zaskoczył niejednego kibica skoków i samym swoim powrotem, ale i poziomem, który prezentuje. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękuję, że oglądaliście i do usłyszenia następnym razem.